Psioki ratują święta. Dawno, dawno temu za siedmioma górami. Yy, zaraz, zaraz, to nie ta opowieść. To jeszcze raz. W noc wigilijną święty Mikołaj zostawił prezenty w jednym z tych domów, gdzie mieszkają grzeczne dzieci i pieski. Emma, Dawid i Jordan. Niestety, ktoś, kto wiedział, że nie ma co liczyć na prezenty od świętego, wkradł się do mieszkania i postanowił je sobie przywłaszczyć. Zabrał wszystkie prezenty. Jordan podniosła raban na próżno, bo wszyscy spali. Rankiem dzieci odkryły, że pod choinką nie ma prezentów. Jordan starała się je pocieszyć. Nagle wywęszyła obcy zapach i uradowana postanowiła skrzyknąć wszystkie psioki i odnaleźć skradzione prezenty. Wybiegła z domu. Zawiadomiła wszystkie psiokowe pieski, które akurat były dostępne. Psioki porzuciły swoje domowe obowiązki i pobiegły na spotkanie z Jordan. Sprawa była pilna, a czasu było mało, bo przecież w domu płakały dzieci. Więc psioki bardzo się spieszyły, aby jak najszybciej dotrzeć na spotkanie. Misja była trudna, poprzeczka zawieszona wysoko, ale psioki są zgranym zespołem i nie ma dla nich rzeczy niemożliwych. Jordan wyjaśniła cel misji: odzyskać prezenty, uratować święta. Zadania rozdzielone. Simo i Jenna miały nawęszyć ślad wskazany przez Jordan. Koka miała motywować swoją urodą chłopaków do działania. Oreo miała przytargać wszystkie odnalezione prezenty. Drops był przygotowany na wszystko, gotowy do akcji. Francesco miał wspierać swoją ukochaną Jordan. Cassie miała za zadanie otworzyć wszystkie drzwi.
Piorun.
Lager, Bruno i Carmel dawały wsparcie techniczne. Badu, Czoja i Buster dbały o przekąski podczas akcji. Jenna węszyła, węszyła i nawęszyła ślad. Z pewnością należał do złodzieja. Ślad był bardzo dobrze wyczuwalny. Potwierdził to Simo, spec od nosworku, i zawołał psioki. Pieski ruszyły po śladzie, pokonały niebezpieczny tunel. Biegły jeden za drugim, aż im się łapki plątały. Wiedziały, że muszą się spieszyć i że cel jest blisko, gdyż zapach był coraz bardziej intensywny, a przeszkód do pokonania było bardzo dużo. Jordan i Drops zjechali nawet po ślizgawce. Takie to dzielne psioki. Zapach doprowadził pieski do piwnicy.
Cassie otworzyła tajemnicze drzwi. I pieski, jeden po drugim, wbiegły odważnie do piwnicy, w której znajdowały się ukryte przez złodzieja prezenty. Każdy piesek chwycił jeden prezent, Oreo cały worek prezentów i zaniosły je w ustalone miejsce, aby Jordan mogła je oddać swoim dzieciom. Misja zakończona sukcesem. Brawo, psioki, brawo! Święta uratowane.